Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce. Co za mapka była? Zielonka chyba, nie, poczekaj. Szpakowo, żartuję, Szpakowo. Witam was serdecznie, z tej strony Lenuś, zapraszam was na kolejny odcinek. Długi czas mnie nie było. Długi czas mnie nie było, no bo nie miałem czasu ponagrywać nawet, wiecie jak to jest, tam zarobiony człowiek cały czas jest, a to tam za elektrykę się wziąłem, no i tak wychodzi, no. To tamto, to tamto, cały czas coś się robi, cały czas coś się dzieje, piec działa elegancko, grzejemy się fajnie, cały czas praca jest. Jutro tak samo, sobota jest, też śniadanko i narusztowanie, dalej kończyć elektrykę. No, jeszcze będę kabinę ściągał, bo no, powiem wam taką historię. Przedwczoraj chciałem ciągnikiem wyjechać z garażu, 30, no i nie zgadniecie, nie odpalił. Czemu nie odpalił? Bo się rozrusznik swajczył. To jest dobre. To jest anomalia dopiero. Chciałem wystawić, posprzątam, mówię, garażu, dzisiaj go wypchnąłem, kabinę odkręciłem, a mówię, jutro mi się ściągnie. Ściągam kabinę, błotniki będę też ściągał i będę tu po prostu hamulce robił, inne rzeczy też będę robił. Bo będę chciał tam kilka rzeczy ulepszyć, trochę usprawnić, ale to zobaczymy, czy wyjdzie. Czy mi się opłaca? Nie opłaca mi się na pewno. W planach mamy jeden zakup na następny rok, ale raczej może mnie nie wypalić, więc no to muszę i zainwestować w to, co mam na razie, więc no cóż, no trzeba. A w dzisiejszym odcinku jedziemy tutaj pierwszym, jeśli będzie sianie, ale teraz sprzedajemy obornik. Taka akcja, mam tego obornika za dużo, on mi się naprodukuje jeszcze, więc to co mogłem, to porozwoziłem. Rozrzutnika nie mam takiego, więc porządnego, więc tutaj gościu skupuje obornik, mówi tutaj przywóź to, co potrzebuję, to za 60 euro wychodzi, tam 59 euro. Więc mówi przywóź ta, przywóź ta, przywóź ta mi, ja to skupię. To znaczy jest takie miejsce, gdzie można to sprzedać, bo ja mówię, taki nadmiar obornika mam, że tak mi te krowy naprodukowały, że no to jest dramat po prostu, więc ze dwie jeszcze jedną przyczepę wywiozę tutaj na pewno, albo i ze dwie jeszcze, zawsze parę euro wpadnie, tak? Za tą robótkę. Ile tam euroków mi wpadnie za tą przyczepę? No, niedużo, ale zawsze coś, no 800 euro można powiedzieć, no więc o, to więc... No to nie ma co narzekać, no tam chyba za tyle, no. No ale no cóż, mogło być więcej, ale nie ma co się dziwić, jeszcze albo wyczyszczę po prostu wszystko, co mam tego obornika, ale tam jeszcze jeden załadujemy i biorę się za siebie, tutaj taki mały wstępnik. No bo co więcej będziemy dzisiaj robić na ten. No muszę jeszcze chyba przewinąć, bo na lipcu nie mogę siać, więc takie trochę takie, no myślałem, że no, ja na 2 dni ustawiłem, zapomniałem. Mam 2 dni ustawione. To zaraz jeszcze ten obornik wywiozę, to jeszcze będzie jeden transport tego obornika, wywiozę, załaduję, wywiozę i przewiniemy czas na sierpień, zaczniemy siać rzepak.
Póki jeszcze taka dobra cena to za ten obornik jest, to już tam użyję go, no. Patrz, no nie spojrzałem. Myślałem, że mam, no mówię, że 20 dni nie grałem, może powiedzieć tutaj farminga. No nieprawda, że 20 dni nie wrzucałem, ale tak ogólnie grałem trochę, ale tyle miałem roboty, że no nie mogłem się obrobić, mówię. Musiałem sobie to na roty rozłożyć w wolnej chwili, no bo to była masakra. O, trzeci tydzień na rano się skończył, teraz zaczynamy popołudniówki, fajnie, fajnie. Trochę może się wyśpię w końcu, ale tak nie do końca, będzie trzeba dalej kończyć tą elektrykę, bo raczej jutro tego wszystkiego nie zdążę, bo już mi zostały po prostu wykuć <clears throat> kolejne koryta na to, połączyć to wszystko. Ale tam, no schodzi z tym wszystkim, no schodzi. No i zobacz, jak kupa jest, aż się wysypuje, no. Zawsze coś tam załadujemy. Nie bawię się turem, podjeżdżam tak i zgarniam. Trochę ubędzie tego. No i fajnie. No to chyba tylko tą przyczepę jeszcze sprzedamy. Bardzo fajnie. I wystarczy. Jeszcze to zawieziemy, to jeszcze raz popatrzycie sobie transporcik. Później o tutaj ubrudzony Valtra. No to wapno siałem pod rzepak. O Jezu, ale mnie... Ale jak zawsze. Sponiewierało mnie. Jeszcze żniwa soi tutaj będą, ale to tam dopiero, późno, późno. Coś jeszcze tam mam. A nie wiem, czy mam dwa razy soję zasianą? Nie pamiętam, już nie powiem wam, naprawdę. Wiem, że wam te odcinki zbytnio nie wpadają, lepiej vlog by się wpada, ale vlogu raczej z takich domowych prac nie będę robił, bo mam ręce zajęte telefonem, to nie będę nagrywał, więc no wybaczcie, ale aczkolwiek no niektórych rzeczy nie będę nagrywał po prostu, no. No to nie jest pora na takie rzeczy. Przy 30 może coś tam ponagrywam, ale to bez sensu jest. Ja nie jestem mechanikiem, nie jestem fachowcem, żeby wam nagrywać co i jak wam tłumaczyć, bo ja sam nie wiem. Ja jestem tylko zawodu kucharzem, wam tylko powiem tyle. Mój zawód. A zajmuję się elektryką, naprawą, wszystkim co się da, murarką. No normalnie, no dramat po prostu. Ja po prostu pomyliłem w ogóle kierunki nauczania, widzę. Indywidualne powinno mieć nauczanie i od razu na kielnię, albo na elektryka od razu, albo na mechanika. No, trzy zawody wiele, jeszcze rolnik, ale to rolnik to hobbystycznie. To nawet tam nie mamy o czym gadać, ale no 10 tysięcy rzeczy się robi. No co, no w pracy był ciężki tydzień, niespokojny <laughs> wręcz, więc no. Więc też mi się trochę oberwało <laughs> w tym tygodniu w pracy, więc no cóż się poradzi na to, no nie takie życie jest po prostu, no. Ale no dramat po prostu, no ale to już nie wnikajmy w szczegóły. Było, minęło, trudno się mówi. Przyjęło się na klatę i trzeba żyć dalej.
No i fajnie, dobra. To już mamy trochę tam euroków, ale tam słabo stoimy z tą gotówką. Może trochę po tych żniwach, trochę się odbudujemy. Te krowy nie chcą mleka jeszcze dawać. Ja się muszę zobaczyć, jeszcze mleka nie dawały. Smutno mi z tego powodu, tak to bym na mleku jeszcze zarabiał, a tak to no średnio. No a ten wózek by sprzątać w końcu. Nie mam kiedy nawet po ten wózek podjechać, żeby zgarnąć. Dzisiaj zmontuję, jutro raczej go wrzucę, bo nie wiem, ile tego materiału będzie, bo dzisiaj, no jutro będziecie mieli wrzucone, jak będę miał czas udostępnić ogólnie. Wrzucić, wrzucę czy udostępnię, to zobaczymy. Mówię jutro znowu, czy od rana samego? No raczej nie, tam zależy jaka pogoda, czy mgła będzie, czy nie będzie mgła, jak będzie mgła się utrzymała do 10, to nie będę na dworzu nic zrobił, no bo ciemno będzie, no co będę widział. Ale tam zobaczymy, mam nadzieję, że jutro prawie dokończę ten temat porozprowadzania przewodów i zostanie tylko podłączanie i patrzenie, czy żem dobrze zrobił, czy coś nie pierdolnie, za przeproszeniem. <laughs> I później zostanie to szpachlowanie, ale tak będzie elektryka działała poprawnie, bo jakbym coś spierdolił, to żebym mógł kabel jeszcze <laughs> wyciągnąć w razie co poprawkę <laughs> zrobić. Więc to tak wiecie, no. Raczej nic nie powinienem spierdolić, że tak się wyrażę brzydko, no ale to witaj, jak to jest chwila nieuwagi i może być nieszczęście. Dobra, tutaj zostawiamy tutaj to idziemy się przespać, później wchodzimy na ciągnik do siania. Musimy się przewinąć ten jeden dzień, zobaczycie jak sobie drzemy. Na 9 oczywiście, trzeba po 9, mam nadzieję, że jutro pośpię sobie do 7, chociaż co odpocznę trochę, ale zobaczymy tam. Zobaczymy jutro rano, w której się wstanie człowiek. Dobra. Powiedz tam mi, o już spadek bym miał w plecy. Dobra, pokaż tam mi krówki. Daje ta co w ogóle? No jedzenka muszę im dać. Mleka niech ciort. One są, rodzą się. Nie wiem co się odwaliło, nie wiem czy ta obora działa poprawnie, ale zobaczymy. Jeszcze ten jeden sezon. Trawy mi się rzuci trochę, ale później. No już odbudowało buforu. Buforu tego łobornika. Buforu już pierniczy z roboty z tym buforem. O, rzepak nawet przygotowany. Siewnik podniesiony, podniesiony chyba. Podniesiony.
No następny rok, tam takie podsumowanie roku to się wiadomo zrobi w grudniu na koniec, tam na Sylwestra. O ty, padła mu krowa. Patrz tu, padła. Niedobrze, nie oglądamy tego. Smutny widok. Więc takie podsumowanie i plany na następny sezon, na następny rok to będzie dopiero w grudniu, a do grudnia no już coraz bliżej Sylwestra i człowiek starszy znowu o rok. A co się poradzi na to? No nic się nie poradzi, tak te lata lecą, teraz mówię wam, że no ho, ho. Aby jaką kobicinę jeszcze znaleźć, to też by było naprawdę ustawione do końca życia i już mieć święty spokój ze wszystkim. Ale tak to się nie da. Tutaj siejemy rzepak, pamiętacie, to na pierwszym sezonie był rzepak. Dobra, ja sobie siądę tutaj, bo to musimy kalibrację przeprowadzić tutaj. A, jak tu chodziłem? Tutaj chodziłem. Wykryj szerokość. Kalibrację nawigacji trzeba zrobić, bo to na nawigacji będę siał, będzie mi o wiele wygodniej. Taką mam nadzieję, nasienia mi braknie na pewno. No, może i braknie kiedyś. Nasionek braknie możliwe. No rzekomo dobrze. Zobaczymy, jakim biegiem to nam wyjdzie. Czwóreczka. Dobra, zobaczymy ten pierwszy przejazd, zobaczę tu na zewnątrz, jak to mi wychodzi. Mi się zdaje, że powinno być dobrze, ale pewny nie jestem. To pole, takie coś takiego. Dobra. Pali ktoś ziepko od granicy. No nie ma tragedii. Dobra. Powinno być zajebiście. Dobra, trochę ciągnik też trochę ubrudzony, ale tam no co poradzimy. Siejemy z znaczników, się nie będziemy bawić znacznikiem, mamy nawigację, więc nie ma co tam płakać. Ale brudny już jest, no. Mi się przyda takie już na kółkach 4-metrowe, jak nie większy do tego, ale na razie nie masz takich maszyn, żeby takie ciągnąć takimi maszynami. Elegancko, na spokojnie. 12 na godzinę będziemy siać, więc trochę posiejemy, raczej resztę poza odcinkiem skończę, bo już was nie będę nudził tym siewem cały czas, tak? O, trochę uciekł od granicy. Ale dobra, pali go tam z tym zdziebkiem.
No i jedziemy sobie dalej. No i dobra, rączki ten, kierownica sama i o, można leżeć na fotelu i se ciągnik będzie jechał prosto i patrzeć na parametry ciągnika, czy nie zdycha, czy co tam. I to jest życie, no tutaj poklikamy, co to, pyk, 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 można by było poklikać ładnie, tutaj zielone do szwarki mają. O, sorry, już mi się spać chce, bo to już 20 godzina, to mi się już chyba spać chce po prostu po dzisiejszym dniu. Więc chwilę po ten posiejemy, dosłownie chwilę, no bo tutaj nie będę was zanudzał, krótszy materiał szybciej się obejrzy, lepiej pójdzie, tak to jakbym was miał zanudzać tym siewem, tu jest takie pole duże, tak dużo będę siał. Zaraz jeszcze wyjdziemy, zobaczymy jak tam mi układałem się, czy potrzeba coś jeszcze azotu po tym rzepaku, czy nie ma, bo tu obornik dałem, tutaj dosłownie obornik, rozrzutnik wypożyczyłem, testowałem i powiem wam, że po ścieniszku ładnie to wygląda, to widać, że tekstury twórca, Jankus to myślę, to jest, jak dobrze pamiętam, jak nie, to poprawcie, ale bardzo dobre tekstury porobił, no jestem pod wrażeniem, to dobrze wygląda. Ale to jest, wiecie, profesjonalista, nie tak jak niektórzy. Swoje nagrał się. Swoje nagrał się już w życiu, natworzył map i tak dalej. To są geniusze zwane. Geniusze geniuszami. No i zajebiście. No i tak właśnie do 30 też tak sobie tak właśnie dzisiaj rozkminiałem i chyba wspomaganie elektryczne założę. Trochę z problemy z tymi nadgarstkami mam, więc inne tam kontuzje to by mi na pewno ulepszyło. Wygody by mi wprowadziło po prostu w ciągniku. Tam są, widziałem z stworzone wspomagania elektryczne. Zobaczymy, jak to przetestujemy. Bym hydrauliczny wolał założyć, ale hydrauliczny no niestety no kosztuje swoje, no kosztuje, no. Kosztuje 3000 cały zestaw kosztuje, więc no czy mi tak wolę za... Widziałem kiedyś ofertę na ten elektryczne wspomaganie, to 600-700 zł kosztował, więc no to jest a trochę różnicy niż 300, 3000 wydać, tak? Więc a tę resztę, co już zostało, to może zainwestował w jaką maszynę, no to po prostu logiczne jest, niż wszystko w ciągnik, więc no.
No co, przy ciągniku na pewno będę musiał błotniki poprawić. To jest na pewno. Muszę zastanowić się to, czy ten jeden nowy kupić, czy po prostu recepturki powstawiać, ponaprawiać to, bo po prostu jest, no... Po prostu on jest pokrzywiony od początku, jak go kupiłem. No i tak na razie jest. Starałem go wyprostować się młotkiem, ale to on już jest w ogóle zrujnowany przez życie, więc na pewno to przez zimę popoprawiam takie rzeczy. Niektóre. Coś mi z ładowaniem się też popierniczyło, ale nie wiem właśnie. Zobaczymy. Co to przyczyna, czy coś się odwaliło, ale nie oglądajcie, ja obejrzałem, wystarczy, że obejrzałem grę o plon i dosłownie mnie no klątwa dopadła. Dosłownie z tym ciągnikiem, no. Aż termostat muszę wymienić, to muszę rozebrać, też termostat do wymiany jest. No nie wiem, co z tą chłodnicą obecną zrobić, ale też by się przydało. Tam chłodnicę zastępczą kupiłem, bo tamtą oryginalną połamałem, potłukłem po prostu, więc no... Już jej nie ma z nami, bo że na złą sprzedałem. Więc no trochę ją poturbowała, tam też się nie nadawała do niczego, nawet naprawy, bo żaberka połamana, a tą kupiłem i powiem wam, że naprawdę słabo to jest. Wydałem tyle pieniędzy, ale i od razu mocowanie się upierdoliło, że tak się wyrażę brzydko. Więc no powiem wam, że no nie jest ciekawie. Więc tak się zastanawiam, będę ściągał termostat, muszę i tak tą chłodnicę ściągnąć, spuścić tą wodę, wyczyścić. No w tej chwili był płyn, ale wodę na szybko musiałem dolać, bo płyn mi się skończył, więc tam muszę ogólnie wyczyścić i nie wiem, co z tą chłodnicą zrobić, czy zobaczę, czy to metal jeszcze, to co to jest, może by się udało to jeszcze zespawać do kupy, czy coś mocowanie zrobić, no bo no co, no wydałem 6 stów za chłodnicę i co, i dupa, no. A, no to tam jeszcze kranika nie mogę wkręcić, to jest najlepsze. No musiałem ściągnąć, tam kranik jest, ale oczywiście nie chciał wejść. Dobra, jak my tu stoimy, azot. No będzie trzeba dać. Azotu, no już widzę, że będzie trzeba dać, bo to było ździebko dane azotu. Dosłownie tak, żeby co pod korzeń miało. Wapno już jest ok. Więc no cóż, ja to was nie będę zanudzał. Widzimy się w kolejnym materiale. Na razie, cześć, pa.